Mówisz, że kolana ci trzeszczą? Więc zrób tak, zanim pomyślisz, że to starość. I lekarz ci o tym nie powiedział? No trzymajcie mnie. A wiesz, dlaczego te kolana trzeszczą? Pewnie myślisz, starość, tak? Nie mówią. Kiedy godzinami siedzisz na zadku, a potem udajesz wielkiego sportowca. Też tak masz? Może wstajesz z łóżka jak z katapulty. Kiedyś w pewnej rozmowie z przemiłym lekarzem usłyszałem pewne zdanie. Twoje kolana nie trzeszczą dlatego, że są stare. One jako pierwsze się buntują, dlatego że je przeciągasz. Więc może zacznij od tych trzech prostych rzeczy o poranku. Jeżeli ty zostaniesz ze mną na dłużej, nauczę cię lepiej opiekować się swoim ciałem. To zaobserwuj i lecimy. Takie proste i pospolite. Zacznij swój dzień od ciepłej wody z cytryną i z dodatkiem soli. Dlaczego? To pobudza twoje stawy. 3 minuty. Każdego dnia, każdego dnia. Roluj swoje łydki. Dlaczego? Bo to najczęściej one blokują twoje kolana. Dodaj szczyptę żelatyny do swojej diety. Do swojej diety kolagen. Możesz w kapsułkach, ale spróbuj naturalny. No i przestań udawać sportowca. Powoli do przodu. Dobrego dnia.